Siemanko, siemanko, z tej strony Shadow. Dziś sobie zareagujemy na nowy utwór B.R.O i będzie to moja pierwsza reakcja na tym kanale, także jeśli jesteście nowi to i chcecie więcej takich reakcji, to zachęcam do subskrypcji mojego kanału. I cóż, nie przedłużając, lecimy.
Gdzie teraz jesteś? Czemu nie ma cię obok mnie? Pytasz, czy tęsknię? Po co robisz to przecież wiesz. Gdzie teraz biegniesz? Wylałem już milion łez, nic nie trwa wiecznie. Gdzie teraz jesteś? Gdzie teraz jesteś? Czemu nie ma cię obok mnie? Pytasz, czy tęsknię? Po co robisz to przecież wiesz. Gdzie teraz biegniesz? Wylałem już milion łez, nic nie trwa wiecznie. Gdzie teraz jesteś? Zawsze
Nie no, refren... Co jest? Nie no, refren bardzo fajny. Wpada w ucho i generalnie trochę zalatuje starym B.R.O, który też już zanim scena tak się rozwinęła, że też on chyba, nie wiem, czy można nazwać go prekursorem tych śpiewanych refrenów, ale na pewno był jednym z pierwszych, zanim reszta sceny zaczęła. Zanim reszta sceny zaczęła już śpiewać na autotune, to on wyprzedzał swoje czasy.
byłem lojalny, nigdy nie byłem zazdrosny. Nawet diamenty z kopalni nie są tak cenne jak moje wartości. Życie smak ma wytrawny, od kiedy jesteśmy dorośli. Nie szukam wielu przyjaźni, chcę tylko takiej wysokiej jakości. Siedzę sam już nie wiem którą dobę i przed majkiem robię sobie długą spowiedź. Miałem nic nie pisać już o tobie, a wyskoczyłaś w moim telefonie. Choć nie jestem typem samotnika, to sam rzadko kiedy jeżdżę w peletonie. Wrzucam w aucie muzę na głośnikach, bo inaczej ciemnych myśli nie przegonię. Nie. Tak będzie prościej, tak będzie łatwiej. Wiem o tym dobrze, nie będzie jak dawniej, nie. Wolę samotnie się budzić porankiem, choć moje życie wtedy już całkiem takie bezbarwne jest. Takie bezbarwne Takie bezbarwne jest. Takie bezbarwne jest. Yeah. Gdzie
Nie no, zwrotka spoko, fajnie poskładana. Chociaż to nie, bardziej wolę B.R.O jak daje bregowe numery, jak chociażby Perpetuum Mobile, ale ten kawałek też jest całkiem fajny, mimo że nie mój klimat.
teraz jesteś? Czemu nie ma cię obok mnie? Pytasz, czy tęsknię? Po co robisz to przecież wiesz. Gdzie teraz biegniesz? Wylałem już milion łez, nic nie trwa wiecznie. Gdzie teraz jesteś? Powiedz, gdzie teraz jesteś? Czemu nie ma cię obok mnie? Siedzisz w głowie jak refren, który nucę przez cały dzień. Dałem ci co najlepsze, dałem ci nawet więcej, dałem ci całe serce, a ty w zamian złamałaś się. Ja i muzyka znów sam na sam, nie podzieli nas hajs na bank. Myślę o ludziach i chwilach, które niestety ten czas już zabrał nam. Myślę czasami o tobie, powiedz, dlaczego byłaś jak femme fatale. Najwyższa pora zapomnieć, inny był na nas plan. Gdzie teraz jesteś? Czemu nie ma cię obok mnie? Pytasz, czy tęsknię? Po co robisz to przecież wiesz. Gdzie teraz biegniesz? Wylałem już milion łez, nic nie trwa wiecznie. Gdzie teraz jesteś? Gdzie teraz jesteś? Gdzie teraz?
Nie no, bardzo fajny numer. Daję łapkę w górę, już dałem, nawet nie zauważyłem. I cóż, napiszcie, jak wam siada ten numer i niedługo może kolejne reakcje, także do zobaczenia niedługo.